Dzień dobry Państwu. Gościem porannego programu Radia Katowice jest dziś prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Dzień dobry, panie premierze.
Witam serdecznie pana i witam państwa.
W niedzielnych wyborach parlamentarnych jest pan na pierwszym miejscu katowickiej listy Prawa i Sprawiedliwości. Rozmawiamy na antenie Radia Katowice, zatem temat numer jeden to oczywiście górnictwo, przyszłość węgla, bezpieczeństwo energetyczne. Zbliża się zima. Czy wystarczy węgla dla odbiorców indywidualnych, dla ciepłowni?
Węgla wystarczy, ale właśnie bardzo dobrze, że pan wspomniał o bezpieczeństwo energetyczne, bo od polskiego węgla będzie to bezpieczeństwo zależało. I to, jak bardzo brakowało tego węgla, doświadczyliśmy tego minionej zimy. Musieliśmy ściągać z zewnątrz. Dlatego staramy się wykorzystać polski węgiel i będziemy to robili tak długo, jak będzie to konieczne, bo przecież wiatr czy słońce nie zawsze są dostępne, w związku z tym musimy mieć stabilny dostęp energii, a ten, zanim nie powstanie za kilkanaście lat atom, jest jedynie możliwy z gazu lub węgla. Gazu nie chcemy, bo jest drogi, a węgiel jest nasz polski i będziemy go używać.
Panie premierze, węgiel to oczywiście kopalnie. Czy jakikolwiek rząd w Polsce, bez względu na wynik wyborczy, może zatrzymać albo przyspieszyć proces wygaszania kopalń?
No, panie redaktorze, szanowni państwo, to nie tylko czy jakikolwiek rząd może, ale jestem przekonany, że rząd Tuska i jego satelitów, gdyby, nie daj Panie Boże, doszedł do władzy, to bardzo szybko wygasi polskie kopalnie, ponieważ tego się domaga od dawna Unia Europejska. Przyspieszenia tego procesu. To my jesteśmy jedynym gwarantem rozsądnego przeprowadzenia tego procesu. Przecież proszę, proszę sobie przypomnieć, co było w czasach rządów Tuska czy Kopacz. Strzelanie do górników nie wzięło się znikąd. Po prostu górnicy bronili swoich miejsc pracy, a tamci nie mieli żadnej realnej propozycji. My postaramy się zrobić przede wszystkim sprawiedliwy model transformacji dla górników, dla przemysłu wydobywczego, dla bezpieczeństwa energetycznego, ale także po to, aby wykorzystać wielki, wspaniały przemysłowo-energetyczny potencjał Górnego Śląska.
Ale czy wygaszanie kopalń jest procesem nieuchronnym? Bo przecież wiemy, że są tacy, którzy mówią, niekoniecznie musimy być tacy proekologiczni
Przede wszystkim chcemy, panie redaktorze, wykorzystywać węgiel dużo dłużej poprzez najnowsze technologie. Są technologie takie jak C C S, Carbon Capture Storage, są inne technologie błękitnego węgla, które dają możliwość wykorzystywania węgla przy jednoczesnym wypełnianiu tych wymogów, które są na nas narzucone z Brukseli. Te technologie kiedyś były bardzo drogie, ale jak to często w życiu bywa, one tanieją teraz i ja pokładam duże nadzieje w tym, że jeżeli będziemy zgodnie z wolą wyborców dalej rządzić, to będziemy takie nowoczesne właśnie technologie tutaj stosować po to, aby wykorzystywać węgiel w dalszym ciągu.
i uda się to uzgodnić z Unią Europejską?
Proszę zauważyć, jak ja to przedstawiłem. Przedstawiłem to od strony bilansu emisji C O dwa, prawda? To znaczy, jeżeli będzie to technologicznie zaawansowane w wystarczającym stopniu, aby ta emisja C O dwa nieszczęsnego nie była taka um, bolesna z punktu widzenia kosztów, to nie będziemy musieli nawet pytać Komisji Europejskiej, a do tego czasu jest jeszcze sporo lat i ja wierzę, że Śląsk może właśnie przechodzić taką sprawiedliwą transformację, a ten potencjał inżynierski, projektowy, wydobywczy, górniczy jest wielkim skarbem na przyszłość i ta transformacja, nie bardzo przepadam za tym słowem, bo ono jest takie bardzo mocno niepolskie, ale ta zmiana, głęboka zmiana, która tutaj zachodzi, musi się wiązać z jednym podstawowym czynnikiem: tworzeniem nowych miejsc pracy w odchodzące miejsca pracy w innym przemyśle. Ja dzisiaj byłem w Wodzisławiu Śląskim i tam byłem na hali, która była jedną z hal wybudowanych łącznie pod dachem sto dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych, czyli siedemnaście boisk piłkarskich. Panie redaktorze, szanowni państwo, to, to jest wielka nadzieja na nowe miejsca pracy, także dla kobiet, dla mężczyzn, duże, dużo mniej niebezpieczne miejsca pracy i e, łatwiejsza praca niż ta ciężka praca w kopalni.
A teraz bezpieczeństwo związane z wojną. Oczywiście wojną w Ukrainie i od tygodnia niestety z wojną w Izraelu. Panie premierze, oprócz tego, że jest to kwestia bezpieczeństwa Polski, to jest to także kwestia regionu. My rozmawiamy w radiu regionalnym. To niebezpieczeństwo może się pojawić w cyberprzestrzeni, w komunikacji, no właściwie wszędzie. Czy nie trzeba by poszukać jakichś ekstra pieniędzy lokalnie na zachowanie takiego bezpieczeństwa?
Panie redaktorze, jak najbardziej tak. My staramy się te nasze miejsca w przemyśle, w systemie energetycznym, które są najbardziej narażone, a tu akurat na przykład Rybnik jest takim miejscem, czy inne miejsca, gdzie są elektrownie, elektrociepłownie, są również takim miejscem i dlatego podmioty gospodarcze, które sprawują nadzór nad tymi miejscami, mają obowiązek szczególnego baczenia na ryzyka właśnie na przykład ataków cyber, ataków cybernetycznych. Ale zapytał pan o wojnę na Bliskim Wschodzie i o tym chciałem przede wszystkim naszym słuchaczom powiedzieć, bo jest przed czym ostrzegać. Otóż z tego konfliktu może się wykluć coś naprawdę bardzo niedobrego. A to oznacza, że setki tysięcy młodych mężczyzn, muzułmańskich, islamskich emigrantów, migrantów nielegalnych będą starały się szeroką ławą płynąć dokąd? No przecież nie do Afryki czy do Azji, tylko do Europy. Komisja Europejska otworzyła szeroko wrota dla tej nielegalnej imigracji, a partia Tuska, Platforma Obywatelska w Europie już głosuje za przyspieszeniem wdrożenia paktu migracyjnego. Co z tego wynika, szanowni państwo? Wynika, że gdyby doszło do zmiany władzy na Platformę, oni już się zgodzili na wpuszczenie Dziesiątek, setek tysięcy nielegalnych imigrantów do Europy, w tym do przymusowej relokacji tych migrantów do Polski. Przestrzegam przed tym, ponieważ grozi nam bardzo realne niebezpieczeństwo, że wśród tych migrantów będą terroryści, bojownicy islamscy, którzy nijak nie szanują praw kobiet, bo islamski młody mężczyzna ma zupełnie inny kod kulturowy niż my Polacy względem kobiet. A więc, panie redaktorze, troszkę szerzej odpowiedziałem, ale to szalenie ważny moment w naszej historii. Uważajmy na tych, którzy już w Europie zgodzili się na nielegalną imigrację z Bliskiego Wschodu.
Wspomniał pan o kobietach. Kandyduje pan z województwa śląskiego. Na wielu jedynkach, no, w województwie śląskim, ale także w kraju, znalazły się kobiety na listach Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego?
Dlatego, że my jesteśmy partią, która wyjątkowo szanuje kobiety, która uważa, że kobiety bardzo często wykonując dwa etaty, bo jednocześnie i, i w domu, i w pracy, mają trudniej i chcemy kobietom ułatwiać, pomagać, stąd różnego rodzaju nasze projekty społeczne, takie jak emerytury stażowe, z których kobiety będą mogły skorzystać po trzydziestu ośmiu latach. Tak jak obniżyliśmy wiek emerytalny dla kobiet do sześćdziesięciu lat z powrotem, a Tusk podniósł do sześćdziesięciu siedmiu. I dlatego bardzo się cieszę, że, że tak właśnie jest. Ja miałem taki okres w moim życiu, że wokół mnie żona, córka, mama i trzy siostry, więc naprawdę miałem niezły babiniec i, i doskonale rozumiem kobiety, oczywiście z pokorą o tym mówię, bo kobiety siebie nawzajem pewnie lepiej rozumieją, ale staram się rozumieć kobiety i ułatwiać, bo wiem, że mają ciężej po prostu w życiu niż mężczyźni pod wieloma względami.
Oczywiście na zakończenie zachęcimy Polaków do udziału w wyborach, bo to jest ważne, to jest święto demokracji.
Ale nie tylko w wyborach, panie redaktorze. W wyborach to rzecz jasna. Do wyborów Polacy są przyzwyczajeni, ale do referendum. To referendum zadecyduje o tym, czy będziemy mieli tutaj muzułmańskich terrorystów, czy będziemy mieli tutaj dziesiątki tysięcy islamskich nielegalnych imigrantów, na których partia Tuska w Europie już się zgodziła. Bardzo mocno o tym mówię, bardzo przestrzegam przed tym i gorąco zachęcam wszystkich słuchaczy, żeby nie tylko wzięli udział w wyborach. Tam oczywiście warto głosować na listę numer cztery, na Prawo i Sprawiedliwość, ale również cztery razy nie w naszym referendum. To niezwykle ważne.
Premier Mateusz Morawiecki, gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu i dziękuję państwu.
Radio Katowice.